Cześć, dzisiaj omówię, dlaczego biogazownia dla rolnictwa małego jest bardzo istotna. Przede wszystkim projekt zakłada biogazownię około pięćdziesięciu dwóch metrów sześciennych i to powoduje, że dziennie musiałbyś mieć około półtora metra sześciennego substratu, czyli na przykład obornika, trawy, chwastów, cokolwiek jest zielonego bądź biodegradowalnego i znajdziesz to u siebie, to się nadaje. I teraz przy zaspokojeniu potrzeb biogazowni na poziomie półtora metra sześciennego dziennie jesteś w stanie po miesiącu mieć dokładnie taką samą ilość pofermentu. No i poferment jest takim nawozem porównywalnym czasami do torfu. Jest znacznie lepszy niż obornik i do tego energię na poziomie około pięciu kilowatów, może więcej. Dlatego to jest bardzo istotne. No teraz omówię mniej więcej, jak będzie działała biogazownia. Natomiast w przeciwieństwie do tych dużych biogazowni, które są dość popularne, ta biogazownia będzie miała wybór produkcji, czyli możesz w okresach, kiedy masz więcej odpadów, zdecydować się na sto procent efektywności biogazowni. W okresach zimowych, jeśli jesteś rolnikiem, możesz zejść na mniejsze obroty, co jest też dość takim unikatowym elementem tej biogazowni. U podstawy konstrukcji całej biogazowni będą zbiorniki. Cztery zbiorniki tego typu. W tym wypadku przyjąłem to jako szamba, natomiast też planuję jakąś alternatywę. I one będą wszystkie zakopane w ziemi, przez to muszą zostać ocieplone. To będzie wyglądać mniej więcej tak, łącznie z ociepleniem od góry, ponieważ temperatura zawsze ucieka najbardziej do góry. Tutaj w środku jest przejście dla przewodów elektrycznych oraz rur, więc na razie by to tak musiało wyglądać. Potem mamy posadzkę, tutaj dookoła jakiś grunt, ściany i pomieszczenie gospodarcze. I tak, biogazownia ogólnie znajduje się tutaj w tej części. Tutaj będzie cała aparatura sterująca z tamtej strony. I tu jeszcze ścianka działowa, po to, żeby odseparować wszystkie instalacje elektryczne i gazowe od, od tej części produkcyjnej. Zaletą tej biogazowni jest fakt, że można jej rozbudować ją o kolejne zbiorniki, czyli w wypadku, kiedy mamy potrzebę zainwestowania w jej rozwój, można zdecydować się na powiększenie instalacji o dodatkowe zbiorniki. Czyli na przykład można to zrobić w ten sposób, Wtedy ta część górna zostaje, a my dysponujemy większą ilością przestrzeni, przez co możemy produkować więcej gazu przy zużyciu większej ilości obornika, co nam daje też większą ilość pofermentu. Więc jest pełna dowolność i możliwość adaptacji do istniejących warunków. Przygotowałem tutaj jeszcze taki arkusz kalkulacyjny, gdzie w górnej komórce można wpisać sobie ilość gazu na metr sześcienny substrat. Przygotowałem tutaj jeszcze taki arkusz kalkulacyjny, gdzie na dole możemy wpisać w tą dolną zieloną rubrykę wielkość fermentatorów, jaką chcemy uzyskać. Dzięki temu arkusz przelicza przy kliknięciu na arkusz czwarty domniemaną ilość gazu, jaką będziemy w stanie uzyskać. Jest tutaj, to jest ta wartość przedostatnia. Dlatego możesz sobie zaplanować, przeliczyć, ile gazu zużywasz miesięcznie lub ile prądu, zsumować to i na tej podstawie określić wstępnie wielkość biogazowni. Biogazownia do własnych potrzeb wykorzystuje około trzydzieści procent gazu, więc to już zostało odliczone. Tutaj z prawej strony jest taka przykładowa grafika, jakby to mogło wyglądać, więc mamy tu do czynienia z małym budynkiem, gdzie większość instalacji w postaci zbiorników jest zakopana w ziemi. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zadawania pytań, no i do rozpowszechniania tego filmu, najlepiej sąsiadom, ewentualnie ludziom, którzy mogliby czegoś takiego potrzebować. A tak jak już wspominałem gdzieś wcześniej, biogazownia zaczyna mieć sens, jeśli masz powiedzmy dziesięć krów lub odpowiednik w świniach albo kurach. Dziękuję serdecznie za uwagę.